Nie.
Lutujemy go?
Weź. Dobra, jedź na ten sklep zebranie, proszę cię, kurwa. To już mi się nie chce siedzieć w tym bagażniku jebany.
Patrz co za kurwa pędą.
Wyjebać mu bombę.
No, daj, nie.
Nie, kurwa, dobra, bombimy tą dziwkę.
Wypuść mnie z tego auta. Wypuść mnie z tego auta, bo teraz mnie rozpierdoli.
Bombimy go.
Wypuść mnie z tego auta. Wypuść mnie z tego auta.
Nie. Śmiesznie mówi. O.
Łapy, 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 łapy. No łapy, bo ci rozjedę. Leżysz, kurwa.
Nara.
Ty, psy za tobą, psy za tobą, pies za tobą, pies za tobą, pies za tobą, pies za tobą.
Ale go w pizdę wyjebałem.
Ej, szybko, szybko! Weź się podwieźcie, bo psy, proszę, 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 proszę! Jedź, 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 prosto, jedź, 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 jedź! Kurwa! Łapy, łapy, łapy! Łapy, łapy, kurwa!
Podnoś.
Jalla!
Dobra. Oni ich rozjebali. Oni ich rozjebali. Rozjebali. Kurwa, pewnie w pizdę dostaliście.
My chcemy walić jakiś napad, czy nie?